Już w najbliższą sobotę, jedenastego maja, po raz czwarty w Ostrołęce odbędzie się zbiórka krwi dla dzieci pod hasłem Motocykliści Dzieciom Motoserce dwa tysiące trzynaście. Zapraszamy wszystkich motocyklistów do udziału w akcji. Wystarczy oddać krew, aby uratować życie jednej małej istotki. Do włączenia się w akcję zapraszamy także wszystkich mieszkańców Ostrołęki i okolic. W ciągu ostatnich kilku akcji zebraliśmy łącznie kilkaset litrów krwi. Z wielką nadzieją oczekujemy Was w sobotę jedenastego maja od godziny dziesiątej na scenie miejskiej przy Kupcu. W specjalnie przygotowanym krwiobusie panie z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Ostrołęki będą pobierały krew, która może uratować życie także Twojego dziecka.
Motoserce dwa tysiące trzynaście! Czekamy na was!